Czwórka przyjaciół wracała z restauracji, do domu nie dojechali, a ich życie zmieniło się na zawsze po tym, jak pijana 24-latka staranowała ich pojazd. Oni otarli się o śmierć, a ona powiedziała: nie dzwońcie nigdzie. Kierowca będzie miał operację barku, ale jest w całkiem dobrym stanie. Jeżeli chodzi o kolejne osoby, to kilkukrotne złamanie kręgosłupa, krwiak na śledzionie, odma płucna. W najgorszej sytuacji jest ten, który siedział na tylnym siedzeniu od strony ściany. Jest w śpiączce, przeszedł już kilka operacji, ma uszkodzoną głowę, pękniętą wątrobę, nerki i inne uszkodzenia wielonarządowe. I proszę mi wierzyć, że ja nie wymieniłem wszystkich obrażeń, jakich doznali ci czterej przyjaciele, którzy wracali z restauracji. Pojechali do Częstochowy, wracali do domu, zatrzymali się na chwilę w Praszce na papierosa, bo to jest ich taka tradycja.
Jak zawsze, jak Wojtka odwozimy, to zawsze tam na rynku się zatrzymujemy, tam na chwilę jeszcze na pierdoły jakieś tam pogadać. No i co, się spakowaliśmy do auta, bo już późna godzina była. No i co, pomału zacząłem jechać, no ale no dojechać nie dojechaliśmy, jak wyszło.
Gdyby wsiadali do samochodu o 5 sekund dłużej, bez żadnego problemu dojechaliby do domu, ale tak się nie stało, bo na skrzyżowaniu dwóch dróg w Praszce, zaraz obok OSP, przejeżdżała również 24-letnia kobieta, która nie zastosowała się do znaku stopu i nawet, co już widzimy z nagrania, policja będzie to dokładnie ustalać, jechała z pewnością z nadmierną prędkością. Wtedy uderzyła w bok Audi. Wręcz staranowała ten pojazd, który później uderzył jeszcze w budynek. Z relacji kierowcy, z którym udało nam się porozmawiać, był w szoku.
Spojrzałem na Damiana, no to słyszałem Damiana, że tam boli go wszystko. Marta to samo. Wojtka w ogóle nie było słychać. Sprawdziłem, czy tętno ma. Chciałem wyjść z auta, nie umiałem drzwi otworzyć, no to jest, no tak, no, z buta je pociągnąłem. Wyrwałem kurtynę, bo też mi przeszkadzała, żeby wyjść. Wziąłem telefon do ręki, no i wyszedłem z tego auta. I jak gdy wyszedłem z auta, zacząłem tam krzyczeć na pomoc, bo tam już ludzie zaczęli się zbierać. I ta dziewczyna z tego auta podeszła i powiedziała, żebym nigdzie nie dzwonił.
Kiedy jego przyjaciele walczyli o życie, on się nie zastanawiał, zadzwonił oczywiście pod 112. Mnóstwo osób zebrało się, żeby udzielić im pomocy.
Kamil zadzwonił od razu po wypadku do mamy. Mama powiedziała mi o wszystkim, pojechałyśmy na miejsce zdarzenia. No i tak jako osoba, która to widziała, to widok był okropny.
Na miejscu bardzo szybko pojawili się olescy funkcjonariusze, którzy postanowili przebadać 24-letnią obywatelkę Ukrainy na obecność alkoholu w organizmie. Co się okazało, miała 1,2 promila. Została zatrzymana, a sąd zdecydował, że najbliższe 3 miesiące spędzi w areszcie. Jeżeli chodzi o 4 osoby, które były w pojeździe, do części z nich strażacy musieli używać specjalistycznego sprzętu, żeby w ogóle się do nich dostać. Na miejscu lądował śmigłowiec LPR-u. Wojtek jest w śpiączce, cały czas walczy o swoje życie.
Natomiast życie pozostałych uczestników tego zdarzenia na zawsze zostało zmienione. Jeżeli chodzi o podejrzaną, przedstawiono jej zarzut kierowania pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości, a także spowodowanie wypadku drogowego, będąc w stanie nietrzeźwości, którego następstwem jest ciężki uszczerbek na zdrowiu wielu osób. No i właśnie sąd na wniosek prokuratury rejonowej w Oleśnie aresztował kobietę na 3 miesiące, a teraz grozi jej nawet do 12 lat pozbawienia wolności.